Wyobraźcie sobie wysuszoną ziemię, wyobraźcie sobie aromatyczne przyprawy, żywiczne nuty i wysuszone drzewa. Jest bardzo dużo ciepła, jest bardzo dużo również takiego gorzkiego kakao. Gdzieś tam nuta słodyczy od pralin, ale jednocześnie to wszystko jest doprawione pieprzem. Jest bardzo ciekawie. Ja tutaj gdzieś jeszcze doszukuję się akordu tytoniu. Ebano. Ebano to zapach od marki Botanica, który świadczy nam takie doznanie ciepła, doznanie wysuszonego aromatu ziemi, afrykańskiej ziemi. Myślę, że ten zapach jest zdecydowanie całoroczny i zdecydowanie wart pokochania wówczas, wtedy, kiedy czujecie się właśnie tak przesączeni zapachami słodkimi, kwiatowymi, zapachami takimi iście iskrzącymi i chcielibyście wręcz takiego spokojnego, drzewnego, aromatycznego i nieco pikantnego, nieco słodszego ukojenia. Polecam, potestujcie.